Zarzuty za aferę wizową wcześniej czy później zostaną postawione. Do Polski wjechało dziesiątki tysięcy ludzi, którzy było tutaj sprowadzane za pieniądze, które służyły różnego rodzaju finansowaniu nielegalnej działalności. To już wiedzieliśmy po tym, jak działała komisja śledcza. Mieliśmy też jasne wypowiedzi uczestników tego procederu, którzy też wskazywali, że tam brudne ręce były polityków, którzy pracowali w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Niczym to nie jest zaskakującym. Zarzuty będą też dawały perspektywę, że rozstrzygnie ostatecznie o tym sąd, ale tak jak każda afera w Polsce, również afera wizowa zostanie definitywnie rozliczona. Ci, którzy brali w niej udział, zostaną nie tylko oskarżeni, ale jestem przekonany, że sądy będą podejmowały decyzje niezależne, świadczące o tym, jakie są fakty, a fakty dla oskarżonych nie są dobre. Więc przed nami kolejny z elementów rozliczania rządów Prawa i Sprawiedliwości za to, co złego zostało uczynione.